Internet przepełniony jest ostatnimi czasy coraz to większą ilością serwerów Minecraft. Jednak istnieje pewien tryb, który budzi bardzo, ale to bardzo wiele kontrowersji, a nazywa się on GenCash. Serwery tego trybu zazwyczaj były określane jako scam, ale zadajmy sobie jedno proste pytanie. Czy wszystkie serwery to faktycznie scam? W dzisiejszym odcinku poświęcę pełne 48 godzin swojego życia, aby sprawdzić aktualnie jeden z największych serwerów w Polsce właśnie z tym trybem i przy okazji stwierdzę, czy faktycznie to scam, czy też nie. Nie przedłużając, zapraszam was już na kolejny film z oceniania serwerów w świecie Minecraft. Dodatkowo 20 czerwca startuje mój i Castilla serwer ogmc.pl, na który was bardzo serdecznie zapraszam. Zostawcie swoje niki w komentarzu, jak i też wbijcie na Discorda, bo jest tam wiele konkursów na właśnie najlepsze rangi, czy też klucze. Nie może was zabraknąć, trzymajcie się, cześć i miejmy nadzieję, że widzimy się na starcie edycji. Tak jak widzicie, znajdujemy się na tabie, znajdujemy się na trybie GenCash, w którym będziemy testować, w ile czasu wykopiemy pieniążki, czy w ogóle da się wykopać. Poświęcę w ogóle na to 2 dni, tak jak wynikało to ze wstępu. Zobaczymy co i jak i będziemy sobie ulepszać postać. No i ogólnie naprawdę nie wierzę, że spędzę tutaj aż dwa pełne dni, naprawdę. I to nie jest typu, że tutaj posiedzę dzisiaj 3 godziny i jutro 3 godziny, tylko spędzę 48 godzin na tym serwerze, serio, masakra. Dobra, ogólnie tak, ja się wcześniej zapoznałem co i jak tutaj mniej więcej to wygląda i ogólnie mamy tak, mamy motykę, mamy różne levele właśnie bonus expa, mnożniki, fortuny, piroman, nie mamy tego odblokowanego, bo musimy mieć prestiż, odblokowanie piąty ten. Myślę, że tutaj mamy prestiż, jeszcze nie wiem jak to zdobywać, ale mniej więcej wiem jak to ogólnie działa. No na początku będziemy musieli kopać, jest to zwykła motyka przypisana w ogóle na gracza. No, będzie ciężko, będzie naprawdę kurwa grubo. Jeżeli nie zostawicie łapki w górę tutaj za to, że poświęciłem 48 godzin na to, to ja nie wiem, co ja wam zrobię. Pamiętajcie, że też 20 czerwca startuje mój serwer ogmc.pl, na który was bardzo serdecznie zapraszam. Link do Discorda macie w opisie, jak i też teraz na ekranie. Najlepsze by było, jakbym miał odblokowane ilość w ogóle ten. Dobra, motyka. Modyfikacja narzędzia. Okej, to jeszcze nie mam odblokowane. Dobra, ja muszę kopać. Po prostu muszę kopać i zobaczymy, co się będzie działo. Na razie sobie zacznę i... No kopiemy sobie, kopiemy. Szósty level wbił, mamy już 3 złote, niesamowite. Zobaczymy, jak to wszystko będzie dropić. Na razie 3 złote, 4. Ciekawe, ja jestem ciekaw w ogóle, na ilu się zatrzyma, nie? To jest właśnie najważniejsze. To jest właśnie najważniejsze, na ilu się zatrzyma. I czy w ogóle się zatrzyma. Na razie sobie kopiemy, elegancko. I tak właśnie zaczęła się moja przygoda na serwerze. Ulepszanie motyki, wbijanie expa, oglądanie podczas kopania OnlyFansa Nikity, który był tak ohydny, że nawet mi nie stanął. Ja sobie <laughs> Ale leci!
<laughs>
Pierdolnięta! Ja sobie na genkeszu kopię, elegancko. A kto to jest, Nikita? Dalej? A to przez kameraboja jest ten?
No chyba kamera, bo no chyba ta.
Pierdolony, jak ją kurwa ten, paluch w dupę. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kurwysyn jakiś jebany przyszedł z motyką, wszystko rozpierdala. Boże, jakie to jest obrzydliwe, aż mi się nie chce mi się ruchać już nawet.
No. Jest paskudna.
Nie chce mi się właśnie bzykać.
Co to kurwa jest?
<laughs> Co to jest? Za kajzerka. <laughs> W sumie to najmniej potrzebna informacja, ale musiałem się z wami tym podzielić. W późniejszych godzinach w sumie nic nie robiłem. Gadałem z ziomkami, kopałem sobie, no i ogólnie dropiło jak dropiło, jak możecie zobaczyć na ekranie. Jakie kurwa gówno. Ej, co jest kurwa? Legendarne klucze? 64? Ej, dobra, ja nic z tym nie robiłem. Czekajcie. Generator, tokeny, pieniądze. Ile? Skrzynia dostaw, generator netherite'owej. A, ty coś tutaj jeszcze jest, kurwa. Po chuj mi to w ogóle. Nie wiem, czy to jest spoko, czy nie. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Okej, jest. Home. Okej. I co, to zarabia na siebie, czy coś? Nie wiem. Okej. Okej. Natychmiastowo dodaję jeden slot do generatorów na twojej wyspie. Co? Patrz, ile ja mam pieniędzy, 300 coś tysięcy. Ej, dobra, dobra. Prestiż, kurwa, lecę. Tylko nie wiem, co to jest. Dobra, okej. Coś użyłem. Nevermind. Jest w ogóle 17 godzina. Poświęcę tak dzisiaj do trzeciej już zamierzam kopać ogólnie, nie? Do trzeciej będę kopał. Weź mi ogarnij ten skrypt. I dlaczego, kurwa, jak ktoś kupi rangę, jest Eddie Steak, kurwa.
$1 000 000, kurwa, przelew.
<laughs> Przez 8 godzin zarobiłem łącznie 14 zł, no z paroma groszami. Zbliżała się już późna godzina, więc postanowiłem zostawić awka i pójść spać. Ogólnie wydarzyła się mega dziwna rzecz. Gdy wstałem rano, na swoim koncie ujrzałem aż 54 tysiące. Skąd? Tego nawet ja nie wiem. I ogólnie odjebało się takie gówno, patrzcie. Jest godzina 8:42, ja na serwerze mam 52 tysiące. <laughs> 52 tysiące. Ej, nie mam pojęcia, co się stało przez noc. Kurwa, kopało normalnie, wstaję sobie rano i ty patrzę 0,4, kurwa 0,4. I tak się zastanawiam, ty coś, nie wiem, 40 groszy mi dropnęło, czy co? O co to kurwa chodzi? I normalnie patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Patrz, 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 jak ja lecę. I ja mogę teraz tak zrobić, patrzcie, wypłać, patrzcie, wypłać i ja mogę wszystko robić. Wypłać 100 zł PSC, no wszystko, wszystko mogę robić.
I teraz pytanie, czy to robimy? Teraz pytanie, czy to robimy? Okazało się, że w nocy doszło do jakiegoś błędu i w sumie nie tylko ja miałem na koncie balans ponad 20 tysięcy, co było mega dziwną rzeczą. Niestety na nasze nieszczęście, szybko to zostało zgłoszone przez graczy, którzy tam grali. I wszystkie pieniądze oraz klucze, które postanowiłem ukraść na czarny rynek, zostały mi odebrane. No, co mam powiedzieć? Zostały mi 24 godziny. Admini cofnęli mój stan do 16 zł. Byłem coraz bliżej swojego celu do wypłaty. Brakowało mi jedynie 4 zł, co niby było niedużo, ale pamiętajcie, jak te tryby działają. Im bliżej celu, tym coraz bardziej będzie sytuacja się komplikować. I tak właśnie było. O, dasz coś proszę, admin? Nie jestem adminem, kurwa. <laughs> Co za gościu. Voucher chat, o. Dobra. O, ale kurwa, big win. O, runa 3 na 3. Runa magika. Dobra, to już mam. Nie no, skrzynię dostaw, po chuj mi to. Ten transfer wand może być spoko. Legendarne klucze też mogą być spoko. Te generatory też. Więcej niż tak nie będę miał tego. Ja pierdolę, ty. Dobra. Zobaczymy, czy się skapną, że mam jeszcze w Ender Chest gigaboxy. Zaczęli mi wszystko zabierać, kurwa. Nie fajnie, nie fajnie. <laughs> Nie fajnie. <laughs> Kurwa, muszę wszystko poprzerzucać. I dobra. Ciekawe, czy mi... Kurwa, że mi tylko nie zabrali. Kurwa, dawaj, no. Zabrali mi. Kurwa, no nie. Nie mogę, wszystko mi zabrali. Ty, a ciekawe, co jest z tą motyką, kurwa, ona... Ajajaj. No i wracamy do punktu wyjścia, to ja muszę iść po jakąś rehabilitację. Ty, dobra, to ja ogólnie zrobię sobie tak, zrobię sobie prestiż i ulepszymy sobie. Dobra, ja resetuję Minecrafta, bo nie widać. A wy w ogóle widzicie, co się dzieje, kurwa. To jest 10:49 już. 10:49, lol. Dobra, resetuję Minecrafta, zaraz będę. O ja pierdolę, dobra, rozkminiłem, ty. Rozkminiłem, że ten bruk, co potrzebuje na ulepszenie motyki, 4 super, potrzebuje 4 staki. Ja pierdolę, przecież ja to będę miesiąc kopał. Nie no, mnie powaliło w chuj. A mam 10 level prestiżu w ogóle. Ja pierdzielę i naprawdę, czekaj. O Boże, że to takie rozwiązania. <laughs> O, nie mogło być, nie wiem, kurwa, <laughs> trochę łatwiej. <laughs> Ale w ogóle samo to, że dzisiaj wykopałem 54 tysiące przez noc, ja wstałem i nie dowierzałem. Ja wstałem i nie dowierzałem. Ja mówię, aha. <laughs> Najgorsze jest to, że nie włączyłem nagrywania, bo jakbym miał nagrywać te 48 godzin przez całą noc, no to ogólnie wyglądałoby to tak, że nie miałbym zaraz miejsca na dysku. Już i tak chyba zostało mi może 200 gigabajtów, to tak liczmy może na 3-4 godziny nagrywek. Może 5, może 5 w tych FPS-ach, co ja nagrywam. Nie jestem w stanie powiedzieć, od którego momentu, ile ja miałem wtedy pieniędzy. Może być, że miałem nawet więcej niż 16 zł. Jednak patrząc na to, jak to wtedy dropiło, Mogę stwierdzić, że możliwe, że nie było nawet tych 17 zł, że to było może 16,50, 16,70, coś takiego, plus minus, bo ja wtedy skończyłem chyba na 14 coś, 14,70 coś miałem i polazłem spać, no polazłem spać, czekaj. Zamień. Dobra, super bruk, Boże. To dobra, no co, kurwa, kopię, 4 staki. To widzimy się po tym, jak już wykopię, bo to masakra. Mam już 4 super bruki, 4, jeszcze 4, Boże, jak mi się nie chce tego kopać. Naprawdę, nie chce mi się, nie chce mi się, totalnie mi się nie chce. Dobra, mam już 8, 8, idziemy na spawna. Czekajcie, timera sobie na razie wyłączę. Dobra, i co trzeba? 12. Ja tego nie będę kopał, naprawdę, na razie mi się nie chce tego kopać w ogóle. Nie wiem, osiągnięcia. Czekajcie, podbieram sobie osiągnięcia. Okej, okej. Nie wiem, po co są te gemy, nie mam pojęcia, po co są te gemy. Na tamtej edycji chyba wiedziałem, a teraz już nie pamiętam, dawno nie było mi na tym serwerze. Limonkowy gem, jakieś klucze. Nie wiem, po co mi to. Ty, no działa mi? Na Nursultanie tego ten? Nie wypierdala? O co chodzi? To... Ty, bez kitu, na Nursultanie timera nie wyrzuca. A nie wiedziałem, serio, serio nie wiedziałem, że chodzi. Fajnie, fajnie, mega, mega cool. No, rozpierdalę z tym ekwipunkiem. Dobra, ja bym sobie zostawił awka, bo muszę iść się wysrać. I muszę sobie kawę zrobić, bo masakra. Ale w sumie niech leci, niech leci na timerze. O, musiałbym tego nagrać, żeby mi postać chodziła. Dobra, chyba to jest ten moment, właśnie, w którym mam już 19,90, kurwa, wróciłem w ogóle z kibla, miałem taką srakę, że nawet nie pytajcie. Miałem taką srakę, że nawet nie pytajcie. Ty, 10 groszy zostało do wypłaty. Ile ja mam, czekaj, osiągnięcia? Ja wam zaraz powiem, ile mam spędzone. Jeden dzień, 2 godziny 43 minuty mam. W jeden dzień, bez niczego, bez kupowania, wydropiłem 20 zł. W ogóle jak ktoś chce sobie Nursultana, bo tutaj timer chodzi perfekcyjnie. Nie wykrywa chyba. Znaczy, no, może pinguje, może nie, nie wiem. Ale Nursultan w jakiś sposób to obchodzi. Więc spoko, jeżeli chcecie sobie zakupić cheaty, no to macie linki w opisie, z kodem KACORVIN macie taniej, bo mamy fajną współpracę tutaj z Nursultanem. I co? No i gówno. 10 groszy, 10 groszy do wypłaty i teraz jest najważniejsze pytanie. Ty! <laughs> Yeah! Fuck, kurwa, yeah! Dobra, wypłata. Wypłać. 20 zł, mogę normalnie 20 zł wypłacić. Dobra, dobra. Czekaj. Aby wypłacić voucher PSC, musisz zaakceptować nasze zasady. Kliknij na szary barwnik w menu wypłać. Co? Wypłać. A, okej. Zatwierdź. Kozak. Dobra. Mój kod.
Dobra, czekajcie, ja sobie SS-a zrobię, albo dobra, przepiszę 0, 7, 7, 9, 2, 4, 3, 1. Ej, ogólnie dobra, ogólnie jest ogólnie jest 20 zł PSC do ładowania w LoLu, więc zróbmy to, zobaczmy. Zwalaj. No i okej, i mam ten kod z taba. Działa, działa, no elegancko działa. Nie wydałem na serwer nic. Nie wydałem na serwer nic, będzie bliżej do tego, do skórki, do nowej Wayne. Jak ktoś chce, to może mnie zapraszać. Kacorvin, nick mam. No i właśnie w taki sposób wykopaliśmy nasze pierwsze 20 zł. Zajęło mi to jeden dzień i 2 godziny. Czyli wychodzi na to, że w ciągu godziny zarabiałem średnio 77 groszy. Czy to dużo? Moim zdaniem nie, ale ważne, że za darmo. Pozostały mi 22 godziny do końca wyzwania. Mając już rangę, dodatkowe wzmocnienia co do dropnięcia kasy, szło mi na serio bardzo dobrze. Ty, jak ja pierdolnę, drugi raz 20 zł.
Najstarszy zawód świata, nie?
A no tak, ale to 500 zł za lodzika, kurwa, dużo trochę. Jest, kurwa, tych 18, kurwa, północy. Trzeba iść spać powoli.
No.
Trzeba iść spać powoli. Zostawiam awkę i chuj.
No to idź. A co kopiesz?
Kasę na gankerze.
Jeszcze?
No bo mi zostało ile? Czekaj. Mam jeden dzień i 12 godzin od wczoraj przegrane, kumasz?
Nie możesz.
Na serwerze.
Ile? No to nie możesz ten? Nie możesz... Ile chcesz? 24 mieć?
Nie, w 48 fajnie będzie to wyglądać. No tak mam prawie do 18 i 10 groszy, ale tak kurwa dropie jakby nie miało dropić, nie? I chuj, zostawię na noc, zobaczymy, jak do 20 dobiję to git, a jak nie, no to wyjebane, nie? Zbliżała się też późna godzina. Nie miałem zamiaru biegać klawiszami i kopać, wolałem zostawić postać na awk i pójść grzecznie spać. Przed tym ulepszyłem kilka rzeczy, jeżeli chodzi o motykę, czy też dodatkowe boosty. No słuchajcie, wróciłem ogólnie z awka, nie było mnie od samego rana. O 8 rano jeszcze miałem, to było chyba bodajże 19,30, tak, 19,30 zł, no i aktualnie od 8 rano do 13:14, co wam w sumie mogę pokazać, jest 13:14, wykopało mi złotówkę. Wykopało mi złotówkę, no i ogólnie mamy 20 zł. Z tego co patrzyłem, no to już tak jakoś chyba nie dropiło za bardzo po wideo. Lecz jak widzicie, jednak da się wykopać. Wykopałem sobie jeszcze 2 grosze. Tak jak widzicie, da się jednak wykopać. Jednak muszę stwierdzić, że z rangą i z innymi rzeczami dropi o wiele lepiej. Wcześniej na początku, zanim był ten bug, co widzieliście, że miałem ileś tam tysięcy, po czym zostało to mi zresetowane. Dobrze, że w ogóle motyka ani inne rzeczy nie były resetowane. To chociaż tyle fajnego. No i ogólnie sami widzieliście, że faktycznie tam musiałem się namęczyć. Tam musiałem praktycznie cały dzień spędzić na to, żeby w ogóle zarobić te 20 zł. No i mamy kolejne 20 zł.
Podsumowując, spędziłem na serwerze łącznie 2 dni i parę godzin, nawet więcej niż planowałem. Rezultat jest taki, że wypłaciłem 2 razy po 20 zł, co tylko mówi nam, że na godzinę zarabiałem plus minus 70-80 groszy, co jest szczerze niewiele. Czy mogłem lepiej spożytkować swój czas? Myślę, że tak. Ale dla kogoś, kto nie ma co robić i chciałby spróbować coś sobie zarobić, bo jednak nie wygląda to tak jak na niektórych serwerach, gdzie przez 2 dni nie może ci nawet dropnąć parę groszy, już nie będę mówił po imieniu, możecie sami się domyśleć. Bardzo was zachęcam do wbicia na mój serwer już w ten piątek ogmc.pl, który startuje o godzinie 18. Możecie również dać znać, czy chcecie podobny taki filmik, ale może z innego serwera, gdzie poświęcę kolejne dni swojego życia, tylko aby pokazać, jak sytuacja wygląda na serwerze. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli dotrwaliście do tego końca, zostawcie łapkę w górę, mega mnie to motywuje, a dla was jest to tylko jedno kliknięcie. Trzymajcie się, no i miejmy nadzieję, że do następnego. Hej!